Przyjeżdżam po dłuższej przerwie. Cieszę się, że tu mogę być i, ja, i myślę, że na pewno są wszyscy pozytywnie nastawieni. Myślę, że tak naprawdę każdy z przeciwników jest przeciwnikiem dobrym, ale na pewno w naszym zasięgu i, i nieważne, z kim nam przyjdzie grać, będziemy walczyć o to, żeby wygrać.
I czekamy na, na, na ten mecz najważniejszy, czyli we wtorek. Dużo chłopaków jest w formie i mam nadzieję, że to przełożymy na te na dwa najbliższe mecze. Jest nowy trener, są nowe wyzwania i trzeba temu podołać.
Yeah, yeah, really excited. Yeah, can't wait to get going. Obviously, training first day today. Um, but yeah, really important week and we're really looking forward to it. Yeah. We'll wait for them to play it out and see what happens, but uh, we'll be ready for whoever comes. Yeah.